No dobrze, jestem gotowa odpowiedzieć na najczęściej zadawane pytanie. Czy jest różnica w aplikacji podkładu dłonią czy pędzelkiem? I dzisiaj pomyślałam sobie, nie będę tego tłumaczyła, tylko po prostu pokażę to i razem zrobimy taki test. Pierwsza forma nakładane dłonią i teraz nakładam ten podkład, a za moment nałożę podkład pędzelkiem, tak zwanym naszym kopytkiem. I mimo że nie mam żadnych oficjalnych informacji, jeśli chodzi o statystyki, ale myślę sobie, że jest to najbardziej popularna metoda, właśnie nakładanie dłonią, ponieważ od tego zaczynamy, nie znając wcześniej innych metod, gąbeczki czy pędzla. I pierwsza rzecz, do której muszę Ci się przyznać, że ja już dawno nie nakładałam dłonią, więc troszeczkę odzwyczaiłam się i nie było dzisiaj dla mnie to ani komfortowe, ani łatwe, ponieważ sama estetyka nakładania jest bardzo trudna. No, ale to, co pierwszą rzeczą zauważyłam, to to, że jest bardzo słabe krycie. Mimo że nasze podkłady są niesamowicie kryjące, za chwilę o podkładach powiem, to nagle okazuje się, że większość tego podkładu zamiast zostać na mojej skórze twarzy, została na dłoni. A teraz zobaczmy, jak radzi sobie pędzel. I to też nie taki byle jaki, bo wiecie, że ja kocham jakość i kocham produkty, które robią niesamowitą różnicę. To, co jest najważniejsze, to ta ścięta górna część, która kontroluje ilość kosmetyku i widzicie, jak równomiernie nakładam ten produkt. Ale to, na co warto zwrócić uwagę, bo to jest coś niezwykłego, to jakość wykonania tego pędzla, dzięki czemu możemy naprawdę osiągnąć poziom mistrzowski nakładania produktu. On też jest wykonany ręcznie i dlatego jest taki niesamowity efekt, bardzo gładki, jest syntetyczne włosie, bardzo delikatne, dosłownie jakbym nakładała pędzelkiem, ale zobacz, jaki jest efekt. To jest w ogóle niesamowite, bo ja nigdy takiego testu nie robiłam, więc sama jestem bardzo zaskoczona. Każdego dnia używam, więc już odzwyczaiłam się od tego, że może być inaczej, ale przypomniałam sobie, ile produktu traciłam nakładając dłonią, bo to jest bardzo duża różnica, ale teraz dopiero widzę, jakie krycie uzyskuję nakładając pędzlem i zobacz, jakie krycie uzyskujemy nakładając na kredkę, która jest wodoodporną kredką, naszą konturówką, którą używam do makijażu oka. Całkowicie zniknęło moje serduszko. A teraz pomyślałam sobie, no dobra, to sprawdźmy to, jak sobie poradzi ten pędzelek i podkład z kredką wodoodporną na mojej skórze. No podkład, który używam, no ja kocham w ogóle Wam dobierać te podkłady. To jest moja absolutnie pasja. Uwielbiam ten moment, kiedy dostajecie swoją drugą skórę, bo ten podkład daje drugą skórę. Ta lekka formuła tego podkładu doskonale wykańcza makijaż, skóra wygląda zdrowiej, młodziej, wygląda naprawdę na napiętą, ale to też za to odpowiadają składniki, bo oprócz tego, że ten podkład jest niesamowicie kryjący, to ma składniki kompleksu Age Minimize, który wcześniej używałam w pielęgnacji, więc on jest kontynuacją całej pielęgnacji. Jest kapsułkowany resweratrol, peptydy, witamina B3, co daje naturalne wygładzenie, wykończenie makijażu, zapewnia 12-godzinną kontrolę wydzielanego sebum, jeśli, tak jak mój podkład, używam matującego. Specjalne mikrosfery działają jak gąbka, dosłownie absorbując wydzielane sebum. I to jest ten moment, ja nawet patrzę teraz na tą skórę Zwróćcie uwagę, jaka jest różnica, tak nawet z daleka. I na koniec spójrz. To jest cała moja skarbnica. Taka ilość podkładów, z których wybieram każdego dnia do Waszych idealnych, skomponowanych kosmetyczek kapsułowych, które sprawiają, że czujecie się i wyglądacie pięknie na co dzień. Koniecznie daj znać w komentarzu według Ciebie, który produkt wygrał test, czy dłoń, czy pędzel. Jestem bardzo ciekawa, co sama używasz. Pięknego dnia Ci życzę i do zobaczenia na kolejnej odsłonie filmiku.